Na trasie głównego szlaku beskidzkiego w okolicach miejscowości Duszatyn znajduje się, znajdują się dwa jeziorka duszatyńskie. To jest jedno z nich, te większe, które jest wyżej, a w kierunku Duszatynia i Komańczy znajduje się drugie jeziorko, trochę mniejsze, a poniżej tego mniejszego było jeszcze trzecie, ale w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim hrabia Potocki kazał je spuścić i w konsekwencji tego ono wyschło. Te jeziorka duszatyńskie powstały na skutek osunięcia się, na tąpnięcia ze szczytu Chryszczatej, Chryszczatej trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset siódmego roku, przed Dzień Świąt Wielkanocy. Jak mówi przekazywane słowo, tąpnięcie było tak wielkie i huk był tak ogromny, że ludzie zaczęli przypisywać temu zdarzeniu siły nadprzyrodzone, znak od Boga i po prostu zaczęli, zaczęli się troszeczkę bać i doszukiwać się jakiejś przestrogi. Niemniej jednak natura pokazała swoje oblicze, ob-, ogromne oblicze i pokazała, że nie należy tego lekceważyć. To osuwisko wpadło do potoku Olchowskiego i podzieliło go właśnie na trzy takie jeziorka, z czego te jedno zostało spuszczone i po prostu samoczynnie za-, zanikło. Jeziorka są niewątpliwie atrakcją. Dojście tutaj z, z Duszatynia zajęło mi około godziny. Bardzo fajne podejście, niewymagające. Uprzedzę może wasze pytanie. Nie, nie wolno się kąpać w tych jeziorkach. A to przyczyna tego jest bardzo prosta, dlatego że to jest rezerwat, a w rezerwacie, jak wiadomo, kąpać się nie można. Tak jak nie można się kąpać w Morskim Oku w Tatrach, tak nie można się kąpać w jeziorkach duszatyńskich w Bieszczadach. O, tutaj również przebiega szlak papieski i tutaj przy tych jeziorkach był Ojciec Święty Jan, Jan Paweł drugi.
Jest to dodatkowa motywacja, żeby tutaj wejść. Podejdę teraz do tablicy informacyjnej, która Wam dokładnie to unaoczni, co tutaj się stało. Jeżeli będzie możliwość przeczytania, to fajnie, jeżeli nie, to możecie sobie to sprawdzić w internecie. Jeziorka, Jeziorka Duszatyńskie. Zawsze chciałem tutaj wejść. Kolejne marzenie moje zostało spełnione.